Yo, siemano, z tej strony Kooziol. Witam w kolejnym ostatnim filmiku na naszym obsranym kanaliku. Kurwa, tu napierdol. Znowu C S dwa, that's right. Widziałem, że w komentarzach piszecie, kiedy M S C, kiedy M S C. Jak mówiłem, no będzie, dokończymy tą grę, przysięgam. Dziś taki Sunday Gaming. E, nagrywam to tak jakby, wiecie, w niedzielę na niedzielę. Wcześniejsze filmy to były na zaś, ale to tam widzicie jak to jest. Także zacznijmy od mecz historii. Ostatnie dwie gierki, jedenaście trzynaście Nuke, wygrany Mirage. No nie wiem, zagram jeszcze raz tego Nuka. Ja uważam, że nie było wstydu. Nie było wstydu, zrobiliśmy co mogliśmy. Była dobra odkładka. Fuh, to kurwa, instant match szuka. W sumie no tak, no bo jest siedemnasta jak to nagrywam. Dwójeczka na truje, na czwóreczkę. Nie, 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 stary, zobacz co oni banują. Dust Mirage jest. Dust Mirage jest, nie wierzę. Proszę, zbanujcie Miraża. Błagam. Ja pierdolę, nie. Mirażyk. Mirażyk na spokojnie tak zwany, okej? Dzisiaj nie będę się wkurwiał, widzowie. <laughs> Dzisiaj jest dobry humor. Znaczy, nie mam dobrego humoru. Znaczy, nie mam też złego, no po prostu taki o jest humor. Zobaczmy przegląd profili. B M W Enjoyer, Polak, obstawiam Polak. Madrid, Spain i ruskie komentarze, czyli kurwa podejrzany. Swagin, prywatny profil. Better. Artem Ukraina, I love my country, I'm against the government. Uhuhu. Czyli miał jechane tak zwane na Zełenskiego, przypuszczam. Nie będę za dużo tutaj opowiadał, czym ta procedura się cechuje, bo zdjęliby nas kurwa stąd wszystkich, nie? Yo, team.
Hello, guys.
Gościa dźwięki jakby tajfun przechodził przez mikrofon, ale kurwa nasłuchiwał planety Jowisz. Nie wiem, wiecie o co mi chodzi, takie no na pewno słyszeliście, nie? Jak brzmi kosmos, nie? Trzeba się napić, widzowie, zaschło mi w mordzie od tego kurwa papierocha. Instant Blue jest kręcony, całkiem nasty. No kurwa, właź do prawej! O Jezus. Kulek ci braknie, kolego. Ja p... Nie wierzę. Proszę, ustrzel go.
Nice.
Nie wiem co powiedzieć. Z- Zobacz jak ta ściana jest ostrzelana, no. Gram M P dziewięć jak coś. Famasa nie kupię, kurwa. Jadę z Famasem jak z Galilem. To już jest beef totalny. Już dobra, nie, może bym... Nie, dobra, jednak nie próbuję. Nie, jadę z Famasem jak z Galilem. Panie, słyszą mnie. Nie wiedzą, że to ja. Ja pierdolę, jestem... Nice! Jazda, kurwa! Ja mam... Hmm. What happened, man? Ja pierdolę. Kurwa, jak to jest możliwe, że go zabiłem, stary? To ile on miał? Z trzy żyćka. Mam plan, kurwa. Sprytny. Zobacz, nie słyszą mnie i teraz nie wiedzą, że to ja, no bo myślą, że to teammate, nie? I ratatatatata. No mówiłem. Bomb B Palace. Y, ups.
Nie, jestem jakiś kurwa przyjebany, co ja macham tymi łapami, kurwa, zamiast normalnie powiedzieć, że nieźle czy coś, to... Jestem kurwa po krystalu jakimś. Nie wiem, co to za dzisiaj dzień jest, to właśnie jakaś niedzielna taka atmosfera, wiecie, o co chodzi. Dzięki za pomoc. Kurwa! Wpierdolony śmietnik się... Ma to, B M W Enjoyer ma. Stary, zobaczysz, że on to ma. Ajajaj. No nie wiem, no ten B M W Enjoyer taki jebie w kanko... w chapsko w sensie. Ale mam nadzieję, że gra nie jest zbyt głośna. Bo jak jest... Się wkurwi. Nie mogę spasować voice chatu, gry i dźwięków mikrusa. Kiedyś mogłem, jak miałem inne słuchawki, to Astro były, miały dwa kanały, wiecie, o co chodzi. Teraz nie mam. No i Logitechy obsrane.
Good job.
Kurwa, jak szczur z Nowego Jorku, ja pierdolę. Jest progres, widzowie, no nie powiecie, że nie, no guys, no, gramy dwie A W P. Mało mnie było popisów snajperskich, dlatego, dlatego trzeba spróbować coś nowego. Wiecie, trzeba się odkryć na nowo.
B step.
Mid boxes. Mhm. Cichutko, kurwa. Cichutko! Kto nie wierzył, kurwa, to cichutko tam. Ej, mam wrażenie, że jest za dobrze dzisiaj. Za dobrze jest. Jeszcze się odbije czkawką pierdolona. No skopy, wiecie, ten pod montażyk, nie? Coś wejdzie, to będzie fajnie.
One car.
Car dead one.
What the f... Блять, one car on middle, блять, вы чё, еб...
Car dead!
What car on middle? There is no car on middle.
Info, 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 please, info.
Shut up, what info?
Car dead, car dead.
Ja, car dead, here is car, here car.
Долбоёбы, блять, вы сначала сказали, one car, нахуй, пиздец, больше инфы car.
Сказали car, да.
Kazar, car dead. Ty kurwa, ruro pierdolona, no. Czego nie rozumiesz? Nice Russian ten, yy, callouts.
Ой, блядь, господи, блядь.
Please, please, замкни морду.
Green, green.
No, ty kurwa utkaj dziurkę tam.
Green, курва пердоли твою матка, нахуй. Who, who? Me?
Stairs. Ja mam wrażenie, że Ruscy w ogóle mają jakiś taki kurwa zwyczaj rzucania coli po swojemu, albo odbieraniu po prostu miejscówek po swojemu, nie? Że kiedyś jak chuj się wściekłem na daście dwójce, bo typ mówił coś, coś mówił, nie pamiętam, co to było, może ktoś pamięta z jakiegoś odcinka. Jakąś miejscówkę, nie wiem, chyba chodziło o trupa, czy, do, czy o B, coś takiego, no gdzieś coś tam było. Patrzcie, jaki wyjazd robię na midzie. Ćwiczyłem to. Tu jest taki o, Pickens, bokiem. Mhm.
Con low, con low!
One window.
Nie wiem! No, trzeba poćwiczyć. Może zrobimy któregoś dnia rundę drugą Deagle only na tym trybie turniejowym. Już było kiedyś tak. Ja nie wychodziło z tego, co pamiętam. Patrz.
Two B.
Mm. Aj, aj, aj. Już taką wczutę złapałem, nie? <laughs> Kurwa kasowa. Duszelo idzie na plecy, panowie, z Deaglem. Heavy duty, kurwa, heavy guns.
Backside.
Lubię, że ma swój nick na awatarze. To widać, że bierze, bierze granie w Counter-Strike'a na poważnie. Ja pierd... Uuu.
Nice.
Poszło. Wychodzę. Nie ma nikogo. Ticket dead. O kurwa. Jezus Maria, jak ja strzelam. Nie wiem. City. No. cztery K. Ja uważam, że na co najwyżej to na jednego killa zasługiwałem. Może ten mirażyk jednak, widzowie, nie jest taki zły. Może się przeprosimy z tą mapą, co? I pykniemy jeszcze jednego zaraz. Albo lepiej, Inferno. I chuj. Tyle było. Celownik to chyba jakaś kolekcja Tetris dwa tysiące pięć. Galil w ręce. No popatrzmy, jak gość gra. Popatrzmy.
На каре.
Oho. Galil. Reloaduje. Mógł teraz wychylać, nie? Chuj, stoi, czeka jak pizda na weselu. Wow, ojojo. Kurwa, już coś lata, pierdolone gówno! Właśnie, kurwa, bo ostatnio w marcu mieliśmy parę dni cieplejszej pogody. Wszyscy zadowoleni. Ja też byłem zadowolony, tak? No na dworze było ciepło. Z czego, kurwa, absolutnie nie jestem zadowolony, to że jakieś dziadostwo się, kurwa, pcha. Kurwa, sple przypierdoliłem myszką, no nie mogę tak zrobić, bo się rozleci. Moskitierkę tylko lufcik delikatny. Już kurwiska lecą, już, już. Ja pierdolę, rok w rok to samo, kurwa. Ile można tego gówna? Ja, panowie, dwa lata temu, dwa lata temu na lat przejebałem fortunę na te offy, czy kurwa ony, na te rajdy wszystkie, nie? No po prostu trzeba było cały czas te kurwiska truć. Ja się, kurwa, dziwię, że się od tego gówna nie przekręciłem. Nice, wygraliśmy, super.
Все, заебись, в один КД.
Nie, może mówiłem o tym, jak któregoś razu wróciłem z roboty do domu, wiecie, siedzę w samych gaciach, palę kipa i stary mucha. Jedna, druga, napierdala. Patrzę na moskitiera, stary, tam cała hifi banda, nie? Kurwa, z sześćdziesiąt much. Zatłukłem ich z pięć, cały czas kurwa latały. Nie wiem jak, no bo no, no, tam przez delikatną szparkę musiało jakoś przechodzić. Po dwudziestu minutach było mi na tyle kurwa przykro, że autentycznie prawie się popłakałem przez muchy. Nie żartuję, prawie kurwa się rozpłakałem przez muchy. Żyć mi się kurwa odechciało. Jakbyście mi dali pistolet, to wziął i bym się kurwa roz... O, jakie bany, Mirage Ancient, no dobra, no. Zgodzę się z nimi. Ten Ancient niekoniecznie, ale no musimy grać tak, jak tutaj gra pisze książka. Oczywiście smutek przeobraził się w gigantyczną furię. Wkurwiłem się, założyłem dres i wyleciałem do sklepu kupić ten jebany muchozol. Nim z jedną trzecią puszki wypryskałem w tą, w tą moskitierę. O Jezus, nie.
No please, kurwa, please play Anubis, please. Why always Dust, kurwa? Dobra, Dusta nie było dawno temu. Znowu Dust i znowu kurwa z Kazachami. Ja nie wiem, czy ja to wstawiłem na YouTube'a, czy nie, ale jak grałem Dusta właśnie i nagrywałem, tylko no nie pamiętam, czy to było na YouTubie, to stary siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pingu. Wszyscy kurwa. Albo Kazachy, albo Azerbejdżany, albo odległa kurwa Rosja. Ale czemu ich łączę do tych serwerów? No jakie są na to kurwa szanse? Oj, oj, oj. O, dobra, dostał jeden tosta, one low. Co? Co on się tak uparł na tą skrzynkę? You guys Kazach? Azerbejdżanin?
Ты че ебанутый там?
Can you speak English or no?
Не, не.
Иди нахуй, хуесос, сын шлюхи.
Mhm. No miło, że się pan przedstawia, ale nie pytałem o kurwiska, imię i nazwisko. Jaka matka, taki syn, kurwa. Dwie kurwy.
One kebab, please.
Help me!
What kebab, what kebab. Obiegówka, podaście. To kurwa mać, co do wyjebania jestem. Nie no, jeszcze większego coś mi wleciało. Ej kurwa, widzowie, ja odsłoniłem moskitierkę tylko po to, żeby delikatnie zamknąć okno. I tego chujstwa już tu naleciało. No kurwa, jeszcze gram Dusta.
Short.
Short.
Go long, хаешку, please. Бум-бум-бум. Хуесос нож. Я спаун под long, куда ты побежал, бля, уебище.
Nie, do kogo? No do kogo? Kurwa, gość był stary pod C T, yo! Gracie Dusta to jest więcej kretynów w, w rosyjskojęzycznych na metr kwadratowy niż na przykład na Mirażu, no bo na Mirażu no to głównie Polacy grają, nie? Ja powiem tak, ja nie wiem, czy trafiłem na Polaka, tak w matchmakingu, grającego Dusta, gdzie kiedyś Dust to była taka, bym powiedział, polska mapa, taka nasza. No jak widać, to się zmieniło, teraz teren okupowany przez rosyjskojęzycznych, kurwa, zjebów genetycznych. Ogólnie wolę ruskich, nie? W sensie w gamingu, oczywiście, niż na przykład, nie wiem, Francuzów czy Angolii. Francuzi jeszcze, jeszcze... Ja pierdolę. A, lower. Aha, to ja zginąłem z lowera, jak on tam stał, no nieważne. Francuzi to jeszcze, jeszcze. Anglicy uważam, że totalne kurwa boty. Ja nie, bo oni chyba tylko grają w piłkę nożną, pierdolą jakieś smuty nieśmieszne, nie? Ruscy? Okej, gamingowo, tylko że problem polega na tym, że oni cały czas po rusku pierdolą. Ja rozumiem, że tu sami Ruscy teraz są w teamie, ale to jak ja mam się domyślić, co oni gadają? Znaczy nie, no ten T G to się przynajmniej coś wysila, żeby powiedzieć po angielsku. Bo ten S to na przykład wiesz, że już uzębienie tam kurwa trzeszczy, nie? Już resztka została. Brzmi kurwa jakiś Gollum jebany. Nie uważacie, że rosyjskojęzyczni ludzie brzmią jak kurwa żule? Autentycznie. No otwiera ten ryj kurwa w C S-ie czy w docie, masz wrażenie, jakbyś gadał z żulem pierdolonym ochlejtu. Dobra, no bo już się rozkręcam.
Pit.
Pushing, kurwa mać! No nie. Ej, widzowie, mam całkiem fajnego respa, żeby pójść shorta. No i może resp i resp, jak resp, kurwa, ale movement. Kurwa mać! Skanować chciałem, nie? I trzasnął. Dobra, wracam do Emki, bo ta A W P nie współpracuje dzisiaj ze mną. Na Mirażu było, było, no ale to na Mirażu właśnie. To jest to, że gram drugą mapę, to jest totalny reset. Nic nie zostaje z poprzedniej. Gdyby tak było, to bym no, no jechał z gównem, nie? Lower. Kurwa, co ja zrobiłem? Nie no, uratowałem tylko pomarańczowego. Chuj, no, mogłem nie ratować. Two and lower tunnel. Nie wierzę, kurwa. Jeszcze raz to zrobię, to się przypierdolę w coś. Nie wiem, odwiedziłem Facebooka główną, nie? To jest popierdolone, co się wyświetla. Nefsy dwadzieścia cztery kropka p l. To wiadomo, jakiś fanpage z, z jakiś gówno, nie? Rozpuszczają zakrzepie jak najlepszy rozpuszczalnik. Jedz codziennie. Co? Pff, ja, ja, Maria. Kurwa, to w pizdy to jest. Dobra. Dwie osoby zabiłem. Pięć w jednym i trzydzieści jeden w dwóch.
Справа. Тёмка.
Ciomka! O, właśnie o tym mówiłem! Ciomka, kurwa! Co to jest ciomka? Jakiś... A pierdolę. Kurwa, zaraz coś rozpierdolę. Ja muszę zapalić, kurwa, ale się wkurwiłem teraz, nie? E, no tutaj ewidentnie jestem kierowany, tak? Strzelałem się na mirażu. No i taki był finał, tak? Ale dobrze, bo papieroska mamy do spalenia, prawda? To też zwróćcie uwagę, że ja tam wbiegłem do prawej, do granata, nie? No, spierdalać od niego. Idiota skończony.
Long один.
Полей. Подсад.
Kurwa, nie, nie, kurwa! Wow. Close. Wszystko, wszystko, ale Dusta ja ni chuj się nie nauczę grać. Nie, kolejna rundka wjebana na czas. Niesamowite.
Long, long один.
Window low. Nice. dziewięćdziesiąt trzy w cztery. Kurwa. Ej, z P dziewięćdziesiąt lepiej idzie niż z kałacha. Short. Jezu, zmieniałem broń, bo się kurwa mak podniósł.
Сайт.
Помоги.
Kasuję to okno, nie?
Jest. Się kurwa zżygam! Stary, dwanaście jedenaście jest, nie? Mamy pewną dogrywkę. Kurwa, oby tej dogrywki nie było, oby tej dogrywki nie było. Jedziemy grubo, kurwa! Kończymy.
Я
To City, to City. Stary, wygrywamy to, kurwa, widzowie, nie? Może ten Dust troszeczkę wydawać się taki, że, że, że nic się na nim nie działo, ale ja już, no utkałem dziurę po prostu i grałem, nie? Albo raczej próbowałem grać, bo kurwa miałem tego dosyć. Widzowie, dwa win streaka. No way. Pierwszy raz w drugim sezonie. O Jezu, pięćdziesiąt jeden A D R. Nie wierzyłem, że ten dzień nadejdzie. Że wygramy dwie gry z rzędu. Ale kurwa udało się. Jebać tego Dusta. Tyle, nie? Idę. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. Wszystkie filmy, znaczy filmy, wszystkie linki w opisie. Discord na przykład, żeby mieć powiadomienia i to tyle. Amigos Gang, dziwko i no, Brokeboyz. Na razie.